Witam serdecznie. Wiecie, dlaczego Clomid nie jest najlepszym lekiem, który tak naprawdę stymuluje wydzielanie testosteronu u mężczyzn? Dlaczego on jednak nie jest najlepszy, a jest jako jedyny taki w sumie lek od lat 60. Już Wam mówię, ponieważ klomifen zawiera dwa izomery. Jeden jest proestrogenowy, zuklomifene tak zwany, a drugi jest enklomifene protestosteronowy i to on jest odpowiedzialny za wydzielanie LH, FSH, w konsekwencji testosteronu. Zuklomifene powoduje hamowanie wręcz testosteronu, wydzielania, natomiast jest to tak, jak biorąc Clomid, jest to tak, jakbyśmy jechali samochodem jednocześnie wciskając gaz i hamulec, z tym, że bardziej jest wciśnięty gaz przez